Przed chwilą, nagrywa się? Tak. Może nie powinienem. W ogóle przed chwilą mnie panie tutaj takie ładne zatrzymały.
Cześć, z tej strony Tomek, ZENBOX PRO. Jest z nami pan Maciej Damski z firmy Craft Events. Pan Maciej jest naszym klientem i zwrócił się do nas w celu wyłączenia systemu w Toyocie RAV4, w pięknym samochodzie, jakim jest Toyota RAV4, systemu Road Sign Assist, czyli tak zwanego RSA. Panie Maćku, jakby pan mógł powiedzieć kilka zdań, dlaczego zdecydował się pan na wyłączenie, co jest powodem tego, że zadzwonił pan do nas?
Przede wszystkim ten system absolutnie nie działa na zasadzie, że on absolutnie nie wspiera kierowcy, bo to piszczy, odczytuje wszystkie znaki, jakie są na drodze, niekoniecznie te znaki na tej drodze, na której jedziemy, także potrafimy jechać drogą, która ma ograniczenie 90, a on sczytuje znak gdzieś z boku i zaczyna te dźwięki wydawać, więc tak naprawdę więcej to przeszkadza niż w rzeczywistości pomaga i irytujące jest totalnie.
Irytujące, nie?
Także
W tym samochodzie, w Toyocie RAV4 nie ma takiego standardowego systemu start-stop, jaki występuje w samochodach spalinowych, bo to też oczywiście potrafimy robić trwale, ale zaraz pokażemy, jak RSA działa w Toyocie i jak możemy je trwale włączyć.
no, dźwięki są, jadąc przez miasto, non-stop. One się nie kończą tak naprawdę, bo te ograniczenia prędkości się zmieniają, wjazd do strefy, wyjazd ze strefy co chwilę.
No tak, a są też takie drogi, że masz stopniowanie tych znaków i to po prostu przecież to fioła można dostać.
Tak, no to się cały czas dzieje generalnie i przeszkadza.
Myślę, że ja mogę powiedzieć w międzyczasie, że to, co nas odróżnia, to wszystko dzieje się na magistrali CAN, więc zrobiliśmy to najlepiej, jak można to zrobić. Jest to pierwsze i jedyne urządzenie na świecie tego typu. Czyli najpierw samochód został pomiarowany do tego, żeby zrozumieć, jak to wszystko funkcjonuje i zrobić tak, żeby tą funkcję wyłączyć. Więc bez żadnych błędów, bez żadnego cięcia przewodów, bez niczego. Wszystko jest robione w technologii, której nie da się po prostu lepiej zrobić. Super, wyjeżdżamy ze strefy. Będziemy mogli, Panie Macieju, będzie Pan mógł zaraz sobie sprawdzić, czy po wjechaniu w strefę normalne, takie 50 km na godzinę ograniczenie, jak teraz samochód się będzie zachowywał. Dodam tylko oczywiście dla naszych klientów, że Toyota to przykład. Pan Maciej po prostu do nas trafił i fajnie możemy dzisiaj nagrać film. Natomiast oczywiście pokrywamy bardzo dużą ilość samochodów, cały czas nad nią pracujemy i rozwijamy.
Idealnie. Daje znać. Delikatnie przekroczyliśmy, ale nie ma tych irytujących dźwięków, które zamiast pomagać, to rozpraszają.
Jesteśmy po jeździe próbnej. Panie Maćku, mam nadzieję, że uczucie fajne, że będzie się dobrze jeździć. Trwale wyłączony system Road Sign Assist. A Państwa zapraszamy na naszą stronę internetową. Chętnie odpowiemy na każde pytania.